Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Robloxa. A dzisiaj będziemy, nie będziemy wykonywali takich ruchów, tylko zagramy po prostu w Jengę dwa zero, ale tylko z click to move. Nie wiem, dlaczego on skacze, ale dobra. Nie wnikam, w ogóle nie wiem, czemu gościu wziął tarczę, skoro nie ma narzędzi troll albo coś. Teraz będzie to na pewno, o kurde, ciężkie wyzwanie, już, już to widzę. <laughs> Jejku. No, be, będzie, będzie na pewno ciężko. Zobacz, zobaczymy, jak to wyjdzie. Niestety, no... No, niestety update'u <laughs> nowego nie było do gry. I w najbliższym czasie najprawdopodobniej się on nie pojawi. Nie wiem, może coś na lato dodadzą. Nie wiem, to będzie za miesiąc, więc proszę, twórcy, dodajcie cokolwiek, bo na serio pomysły mi się kończą, no i wtedy, nie wiem, albo przejdzie drugi kanał na pierwszy kanał, albo tutaj będą po prostu jakieś inne gierki, albo Rainbow Friends się też będzie zaczynało pojawiać, ponieważ to dosyć dobrze poszło wtedy. O, to wtedy, no dobrze wyszło to Rainbow Friends. A więc czemu by do tego nie powrócić? Jenga dwa zero, no cóż, no, no statystyki mówią, chociaż w sumie zwiększyły się ostatnio statystyki, ale z tego co wiem, to update'u nie, no, no sprawdzę. Sprawdzę, zobacz notkę, no, niestety, no, <laughs> czterech miesięcy nie ma żadnej aktualizacji. Dlatego też widzowie będą się pojawiały gry z właśnie od tych twórców, tak jak pojawiło się tydzień temu. Akurat wtedy też nie miałem zbyt dużo czasu na nagranie filmu, a nie chciałem robić większej przerwy niż dwa tygodnie, więc z tego powodu po prostu się pojawił taki szybki odcinek, ale one będą się pojawiały. Takie filmy będą się pojawiały najprawdopodobniej już za tydzień, będą się już takie pierwsze filmy pojawiać, które już nie będą z Jengi dwa zero, tylko od twórców Jengi dwa zero. No, ponieważ tutaj za dużo kontentu nie ma i ewentualnie może, jeżeli się jakaś gra przyjmie czy coś, to wtedy będę robić z update'ów w jakichś innych grach, bo nie wiem, czy one są, nie wiem, czy są jakieś update'y do innych gierek. Wiem, że na pewno wygrałem z Click to Move, wow. I dobra, co będzie luź? O kurde, wszystkie będą ciężkie mapki. O nie, ja na, ja na schodach, o nie, ja będę na schodach mieć przerąbane. <laughs> O kurde. Chociaż ta mapa też nie jest za dobra, teraz widzę, że znowu reklamy wpuszczają wszędzie. To mi się bardzo nie podoba. Jestem na dole. Hmm, czy to jest dobre ułożenie?
Nie wiem, nie wiem, nigdy na tej mapce nie miałem strategii, ale dzisiaj jest ten jeden, jedyny dzień, w którym jak grasz, musisz mieć swoją taktykę. Ponieważ bez taktyki to niestety nie wygrasz. No nie wygrasz, no. W sumie najłatwiej będzie być destroyerem. Chyba. Chyba, nie, nie wiem, jeszcze nie grałem jako destroyer w Click to Move. Okej, dobra, na pewno wyłączę sobie z, z pety, zwierzaki, jak, jak zwał, tak zwał. Pokaz zwierzęta nie, <laughs> schowam. Właśnie, no jeszcze musiał tego. No to może jeszcze za tydzień się pojawi z tego odcinek, ale nic nie gwarantuję. No, jest dosyć duża szansa, że jednak, co by nie mówić, pojawi się odcinek yy, z gier od tych twórców po prostu, bo tak, tak najłatwiej, no. <laughs> Jak się, jak pracować, ale się nie napracować. No, a jak się skończy, no to najprawdopodobniej wejdzie albo Rainbow Friends, albo ogólnie gry z Robloxa, ponieważ na drugim kanale, jeżeli wiecie albo nie wiecie, a zapraszam tam, y, tam nagrywam ogólnie Sonic Speed Simulator i tam się pojawiają odcinki, też będą się pojawiały raz na tydzień, raz na dwa tygodnie. Mhm, fajnie. Widzę, że się fajnie bawią. Raz na tydzień lub na, raz na dwa tygodnie będą się tam pojawiały jakieś materiały, które będą może trochę zmontowane, może nie, nie, nie wiem, raczej nie, bo coś, bo właśnie teraz <laughs> montuję jeden odcinek i coś, i coś program ze mną nie współpracuje, więc nie wiadomo jak to wyjdzie. <laughs> Będą się pojawiały tam raz na tydzień, raz na dwa tygodnie. Filmy może czasem nawet dwa razy w tygodniu, czyli częściej niż na tym kanale, ponieważ tam jest coś do roboty i tam są update'y cotygodniowe, więc zawsze będzie coś do roboty, tak? I, i też przez to ten kanał trochę oberwał, ponieważ przez tam nie było filmu, ale za ten tamten kanał po prostu wiecie, chciałem, chciałem, o kurę, chcia, chciałem się trochę pobawić, a, a nie tylko, wiecie, nagrywka i nagry... Kurde. O szkurę. Click to move. A. Ty coś jest... Nie, ma, nie mogę klikać. Ty click to move mi się zawali. O kurde, no, no to mamy problem. Ty nie działa mi click to move. No i koniec. Czekaj. Nie wiem, co mam zrobić. Zaraz, zaraz zrobię reset charakter, bo... No, no nie działa mi. No, no klikam prawy. Bo widzicie, że się rusza kamera. Dobra, jeszcze raz. Res, reset charakter i zobacz, zobaczmy, czy to zadziała. No nie działa mi click to move, widzowie. No to cóż, widzę, musimy, musimy dołączyć na jakiś inny serwer. No to te, o, o.
No nie no, musimy zmienić serwer, bo, bo, bo niestety no, no nie uda mi się, no, no nie uda mi się. Niestety, no, no cóż. Ale nas takie przeszkody nie przeszkadzają, takie przeszkody. Dołączmy na przykład tutaj. Dobra. Niech nas teleportuje. Zobaczymy, mam nadzieję, że to nie będzie taki częsty przypadek i będę musiał co chwilę zmieniać serwery, no to by było bardzo niewygodne, no ale cóż, no czego się nie zrobi. Dobra, no i <laughs> czy dołączę? Chyba dołączę, bo się zatrzyma, chociaż mm, dobra, dołączę. O, o nie, no znowu jest ten bug, jak ja nienawidzę tego buga. O jest, działa, działa widzowie, dobra. Już, już się bałem, że w ogóle nie będzie działał. Ale dobra, mamy znowu click to move. <laughs> Winda to dla nas jest zbawienie, więc windę sobie wybiorę. W ogóle śmieszne jest to, że jest w polskiej, w polskiej wersji, że to jakoś odczytuję może? Kurde, wszędzie tylko reklamy. Widzicie to? <laughs> Jestem otoczony. Co tutaj mogę zgłosić tą reklamę? A. Dlaczego ta reklama? No, kurde, nie da się jej zamknąć. Bardzo wielka szkoda. Dobra, jakieś wzmocnienie? No chyba nie potrzebuję środków, chyba że nie mam tego, no nie, mam owładający. Chociaż w sumie mi się dzisiaj akurat nie przyda ten potem. E, kur... O kur... No nie no! O, chuj. O, o. Halo? O. Nie wiem, dlaczego nie mogę. O, o, halo? W niektórych miejscach mogę iść, jak widzicie, a w niektórych nie mogę. Nie wiem, coś, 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 coś nie działa. Jeszcze raz, reset, reset charakter. Co, co, co? Czemu nagle sama postać mi chodzi? Co? Eee, eee, aha, no i się zgubił. No nie no, to click to move nie działa. Ja, jeszcze raz, daję ostatnią szansę temu click to move. Jeżeli teraz nie zadziała, to, to nie wiem. To po prostu nawet ten odcinek nie miało to tak wyglądać. Czy coś w tym stylu pewnie. <laughs> Dobra, no <laughs> dołączmy jeszcze raz. Nie wiem, czy ten materiał w ogóle będzie mieć chociaż to dziesięć dwanaście minut. Bo ja chciałbym taką fajną cyfrę, dobra. I co? I ewentualnie jeszcze gdzieś może pójdziemy. Może nie będę klikać na to, bo może przez to, że klikam na to, na tamtą mapkę, czy na coś klikam, to może przez to się baguje to click to move. Dlatego wiecie co, nie będę na to klikać, po prostu nic nie będę wchodzić. W nic nie wchodzimy. Czy nie wiem, darmowe gifty też mi to zepsują. Nie, chyba odebrałem też. Dobra, odbiorę tam. Czy działa? Działa dalej. Działa dalej, click to move. Okej, no i gitara. No i się zwalił. No co chodzi z tym click to move? No, no i znowu klikam i już nie działa. Nie wiem, no, no ja zaraz nie wyrobię z tym click to move. <sighs> Nie, no ja zaraz... Nie, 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 nie. Ostatnia szansa. Wiem, że miała być wcześniej, no ale coś ewidentnie zwaliłem. Nic już nie klikam. W nic nie klikam. I tyle. Czy w sumie w odrodzenie. Po prostu, no wtedy będzie trzeba zmienić serwer na nowo. Szkóra. I czy działa? Dobra, działa i nic nie robię, nic. Się boję nawet obracać kamerę, że mi się coś zepsuje. Widzicie, widzę, to już, to już jest strach przed, przed ruszaniem kamery. Ewentualnie innych ludzi jeszcze pospektatujemy, bo <laughs> w innym wypadku to ja nie wiem, co ja mogę zrobić, tak szczerze. Widzę, że tam, tam ludzie są. Wol, wolę się nie ruszać, bo dobra. No, podejdę tam. No. Ale dużo co przeżyło, to chyba jakiś słaby destroyer. No, no jak na każdym serwerze, no, no. I widzę, że z wygranymi też jest problem. Jak zawsze ja mam najwięcej, kurde, na serwerze. Tylko raz nie miałem najwięcej. Dobra, jeszcze pozostało trzynaście sekund. Dobra, ale widzę, że no, w miarę ogarniają, chociaż się bardziej bawią, więc nie wiem. Hmm. Dobra, i mamy koniec, gracze wygry, wygrali. I proszę wybierzcie, chociaż w sumie nie. O nie, ta Jenga będzie, ta wyższa Jenga dla mnie będzie torturą, bo jakby ja w niej nic nie zrobię. Bo ja nie będę, po click to move, no to nie zadziała, to, to jest taki game changer.
Czy... Nie, to nie nazywa się Jenga. Nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem. Nie. Kurde mol! A ta postać zejdzie? Aha. No zeszła sobie, nie... O kurde. Jak ona idzie? Oh my god. No, fajne przynajmniej jest to, o, że ja tak kliknąłem i już nie muszę się martwić, postać będzie sama szła. Więc niech tam idzie i zobaczymy co... Ty, dlaczego ona tam idzie? Dlaczego to na dół? Ty, czy to jest jakiś niewidzialny blok? Dobra, tutaj, tutaj postoimy. Przez najbliższe dwie minutki. No ale widzę, że zaczynają od tej wieży. Hm. To może być problem. Chyba że pójdę znowu na górę i ja tam przejdę ten most. Um. Dobra, idziemy tutaj chyba. Dobra, widzę, że czterdzieści sekund zostało. Wszystkie wieże są poniszczone już niestety, ale czterdzieści sekund to wcale nie jest tak dużo. Dobra, pójdę tam. O. <laughs> To ciągle tak skacze. Nie mam będę poje... O kurde.
Ty, w domu ciepło, w biurze?
<laughs> Mocno pierdyknęło. Widzę, że mocne lagi.
Nie jest w biurze.
Mocne lagi. <laughs> Jak to powoli spada.
Ja wiem.
Na kontenery jako jeden takie szybkie. Dobra, widzowie, wygraliśmy i to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej tych, tego typu odcinków, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!